Pozdrawiam z Kudowy Zdrój, znanego uzdrowiska w województwie dolnośląskim. Jesteśmy tutaj od południa i rozpoczynamy naszą majówkę. Mamy nadzieję, że się uda, że się powiedzie. Niestety zapowiadają, że pogoda ma być kapryśna, bo od jutra ma padać, ale my w to nie wierzymy. Wierzymy, że będzie ładnie. Byliśmy przed chwilą w ogrodzie muzycznym imienia druha harcmistrza Władysława Skoraczewskiego, a teraz zmierzamy do, na plac centralny pijalni, do zakładu przyrodoleczniczego i do Muzeum Minerałów, jeżeli będzie jeszcze czynne. Niestety nieczynne. No niestety jeszcze nie wystawili palm. Pewnie było jeszcze za zimno, ale niedługo zapewne już będą. Idziemy do pijalni, bo tam ponoć są palmy. A za mną budynek uzdrowiskowy w Polonie w Kudowie. Woda lecznicza Marchlewski, Wiśnia Woda. Jak Woda lecznicza Marchlewski, wskazania do spożycia.
My jesteśmy w pijalni wód w Kudowie Zdrój. Chyba jedno z najciekawszych miejsc, najbardziej zdrowotnych. I przed chwilą wypiłyśmy wody.
Oj, niedobra ta woda, niedobra.
Jest tu woda Śniadecki, a mnie bardzo smakowała woda Śniadecki i woda Marchlewski.
Dajcie spokój, śmierdzi.
<laughs>
<laughs> Nie lubię śmierdzących wód.
No ale działają bardzo dobrze na nasz organizm. Także polecana jest tu woda Śniadecki dla anemików, oso-, dla osób osłabionych. Natomiast woda Marchlewski dla osób mających problem z tarczycą. A ponieważ napiłyśmy się i jednej, i drugiej, tak, i jednej, i drugiej, więc już nie mamy żadnych problemów zdrowotnych, prawda?
Wow, to chyba ja. Kiedyś miałam problem z tarczycą. Już jesteśmy zdrowe.
Tak, w pełni sił.
Ja co prawda po koronawirusie, ale dochodzę do siebie.
Czego też życzymy słuchającym i oglądającym nas osobom.
Po to tutaj przyjechałam, żeby dochodzić do siebie.
<laughs>
Dzisiaj ładna pogoda, prawda?
Tak, dzisiaj ładna pogoda, jutro zapowiadają deszcze, ale mamy nadzieję, że będzie ładnie też.
Czyli pierwszy dzień jest udany.
Pierwszy dzień jest udany, ale to jeszcze nie koniec. Będziemy dalej zwiedzać ogród. Nie ogród, tylko dom zdrojowy i zobaczymy, co jeszcze tu jest warte.
I park zdrojowy.
Dom zdrojowy i z parkiem zdrojowym zobaczymy, co jest warte zobaczenia i poznania.
Niestety z powodu koronawirusa wiele obiektów jest pozamykanych.
No ale z drugiej strony to jest plus, że mało osób i wszystko jest dla nas dostępne. Przynajmniej to, co jest otwarte.
Także rządzimy.
Tak, rządzimy w Kudowie Zdrój.
Ponieważ będziemy tutaj kilka dni, to codziennie będziemy pić właśnie tą wodę. Dla zdrowotności.
Muszla koncertowa.
Więc oglądamy tutaj zdjęcia roślin, które występują w tym parku. W okresie kwitnienia są widoczne. W tej chwili jest czas na...
No niektóre już są widoczne.
No ale większość nie, natomiast
Jakoś wiosna tu jest, Dorota, opóźniona, nie? W Kudowie.
no w ogóle na terenach bliskich górom jest opóźniona, a w tym roku wyjątkowo kwiecień. W kwietniu mało roślin kwitnie. Drzewa nie są jeszcze zielone, w ubiegłym roku było zupełnie inaczej. Ale wracając tutaj do tych kwiatków, to najbardziej mi się spodobała kocimiętka. Szkoda tak.
Kocimiętka. Ach, nie ta.
Pewnie jak zacznie kwitnąć, to zobaczymy tu wiele kotków.
Nie ta. Kocimiętka. I będą robiły miau, miau.
Przyciąga kot. Tak miał, może coś jeszcze będą robiły, ale...
A mnie się podoba serduszka okazała.
Mm, tak, to, to też ładnie wygląda.
No nie piękna?
Mhm.
Mm.
Bardzo piękna. Możesz pokazać jeszcze szałwię, która przypomina łubin.
Tutaj.
A jest szałwią.
O.
Ciekawa jaka, ciekawe jaka jest różnica, nie? Między łubinem a szałwią.
No tak. Rzeczywiście, bardzo podobna.
Tak.
Odwiert wody mineralnej, woda lecznicza z zawartością sodu, wapnia, wodorowęglanów i składników. Miejsce na grilla. Wbrew prognozom pogoda jest dzisiaj naprawdę bardzo ładna. No dzisiaj mamy plany, żeby zwiedzić
Żeby zwiedzić kaplicę w Czermnej.
kaplicę czaszek.
Tak, kaplicę Czaszek, no i inne miejsca. O, o tym opowiemy później, które są w Czermnej.
A jakie?
Szlak ginących, szlak ginących zawodów i...
Zobaczycie.
Ale pozostawmy to jako <laughs> niespodziankę.
No pogoda jest naprawdę wspaniała. Jestem zaskoczona tak pięknym słońcem i wysoką temperaturą w Kudowie, bo zapowiadali, że będzie bardzo zimno i będzie padał deszcz i że majówka będzie do niczego. A tymczasem chodzimy sobie po Kudowie, ściągamy kurteczki, wyletniamy się, bo jest tak gorąco.
No i próbujemy dotrzeć do tej kaplicy czaszek, do Czermnej, która jest yy, jak gdyby częścią Kudowy Zdroju. I każdy mówi, że to jest w innym kierunku, nie wiadomo kogo, kogo słuchać. Także idziemy. Zmierzamy dalej do kaplicy czaszek w Czermnej. Prawdopodobnie będzie zamknięta. Liczymy na jakiś cud, że może ktoś nam otworzy, bo nie ukrywam, że chcielibyśmy wejść do środka. A po drodze taka piękna polana. Podziwiamy uroki przyrody. I to piękne, ciche miejsce. A więc idziemy dalej. No jeszcze kawałek, jeszcze kawałek. Z kilometr na pewno, jak nie więcej. Trochę pobłądziliśmy, bo poszliśmy nie w tym kierunku. Takie turystki nie w tym kierunku. No czasami odczytywanie mapy zawodzi. Idziemy. Święty brat Albert Chmielowski, patron ludzi ubogich, bezdomnych, cierpiących,
Mhm.
będących na marginesie społeczeństwa. Pięknie. No jesteśmy właśnie przy kaplicy czaszek już w Czermnej. Ciekawi jesteśmy, czy otwarta będzie, czy nie. Na razie wejdziemy tutaj do, do tej kaplicy. Kopia całunu turyńskiego. No i jest taka sytuacja, że kaplica czaszek w Czermnej zamknięta do odwołania dla zwiedzających. No nie jesteśmy zachwycone, naprawdę. Taki kawał przeszłyśmy, przeszliśmy. Taki kawał. Niestety na próżno. No cóż.
Nie mamy dzisiaj szczęścia, dlatego że kaplica czaszek w Czermnej jest zamknięta do odwołania.
No jest zamknięta z powodu pandemii. Także możemy ją zobaczyć tylko z zewnątrz. Może powiesz, Madziu, parę słów o kaplicy.
No właśnie, kaplica w Czermnej powstała, jak dobrze pamiętam, jak źle to, to będzie napis. Powstała w tysiąc siedemset siedemdziesiątym szóstym roku, jak dobrze pamiętam. I te czaszki lu-, o, ludzi
No te czaszki, no po prostu miejscowy proboszcz po wojnach, tam był po wojnach trzydziestoletnich, po epidemii cholery, po wojnach śląskich było dużo ciał, no już czaszek pewnie i szczątek, tak, szczątków ludzkich, w postaci piszczel kości.
po epidemii cholery i piszczeli chyba. Mhm. Tak, to były mogiły zbiorowe.
Mhm.
Mhm.
No i proboszcz zaczął zbierać w jedno miejsce, właśnie tutaj, do tej kaplicy, żeby jakoś to uświęcić, prawda?
Uczcić.
Tak, te szczątki. Jest ich na górze ponad tysiąc, ponad, grubo ponad tysiąc, a w podziemiach mówią, że w tej kaplicy znajduje się dwadzieścia kilka tysięcy szczątków. Na
No i są trzy takie kaplice czaszek w Europie, między innymi tutaj w Czermnej, która jest częścią Kudowy Zdrój, w Rzymie, czyli we Włoszech, i trzecia w Czechach, a w jakiej miejscowości nie pamiętamy, ale umieścimy napis gdzie.
Rzymie? Mhm. W Czechach, ale nie znam. Pewnie gdzieś w okolicy. Może też ktoś zbierał je te, te szczątki po wojnie trzydziestoletniej.
No na pewno widok nie jest miły, jak się wejdzie.
Mhm.
Ja byłam tam chyba, jak byłam dzieckiem, to wiem, że zwiedzaliśmy tu ze szkoły, ale już mało co pamiętam.
Mhm. No ale na pewno uczy pokory, jakiejś takiej zadumy nad ludzkim życiem, nad jego przemijaniem. No i dobrze, że złożone zostały to akurat w miejscu takim godnym, prawda, że znajdują się w kaplicy te szczątki.
Obok jest kościół.
Kościół pod wezwaniem świętego Bartłomieja, bardzo ładny.
O, tutaj za nami.
No, tutaj normalnie odbywają się msze, w czasie pandemii oczywiście też. Ładne są krajobrazy w otoczeniu, niewysokie górki, także ta część Kudowy Zdroju jest warta zobaczenia, <laughs> prawda?
Tak, wielu turystów tutaj spotkaliśmy. No wielu, może nie wielu, bo kilkunastu, którzy specjalnie przyjechali tutaj do tej kaplicy. Jeden turysta nawet powiedział mi, że już drugi raz tutaj jest, mieszka siedemset kilometrów stąd i po raz drugi nie miał szczęścia zobaczyć tej kaplicy, chociaż pierwszy raz był nie w pandemii, tylko dużo, dużo wcześniej. No miał pecha po prostu. Próbowałyśmy coś z tym zrobić, tutaj z ogłoszeń w gablotach e, wzięłyśmy numery telefonów do księdza odpowiedzialnego e, za tą kaplicę. Dzwoniłyśmy na telefon komórkowy, stacjonarny, na próżno, e, abonent niedostępny, a stacjonarny się nie zgłasza.
<laughs> No trudno, takie zasady są.
Nic na to nie poradzimy, ale cieszmy się tym widokiem, który jest dookoła.
Tak, przede wszystkim cieszymy się, że pogoda dopisuje, no naprawdę się cieszę.
Mhm. Tak, nie pada. To jest ważne, a inne były zapowiedzi i zaczynamy już wierzyć w to powiedzenie, że tutaj panuje mikroklimat i zawsze pogoda jest ładna.
I tak przygotowaną glinę, podobną do plasteliny, zabieramy na koło garncarskie. Glinę mocno przyklejamy do koła. Ręce muszą być cały czas mokre, żeby glina nie przyklejała nam się do rąk. I w pierwszej kolejności musimy ją ustawić idealnie na środku. Nazywamy to centrowaniem.
Teraz jesteśmy na takim szlaku ginących zawodów, w którym znajduje się również takie śliczne mini zoo. A za mną wiatraczek. W tle pieją koguty. No jest tutaj wspaniale. Klimat takiej pięknej, prawdziwej wsi. Albo takie za mną domki piękne. Wiatraczek, ławeczki, w tle domki. Bo tutaj można również sobie zarezerwować nocleg. Można sobie tutaj przyjechać na weekend, można przyjechać na urlop. W takich oto domkach mieszkać z tyłu. Szlak ginących zawodów. Kudowa Zdrój. No, panie kogucie, może byś tak zapiał? Elegancko. Jaki piękny. Chwileczkę, zobacz, jak mi się prezentuje pięknie. Wow.
No dziękuję, dziękuję. Piękne, piękne. Ale brzydal. W ogóle. Będziemy jedli ogórka małosolnego, chlebek wypieczony tutaj w tym piecu pani nam szykuje.
Wszystko trzeba spróbować. Nie będę. Tak, pan piecze, ten co robi pokazy, pan to on piecze ten chleb, tak?
Tak, tak, tak. I smalec tutaj robiony.
Tak.
Tylko nie za grubo, dobrze?
Nie, tak jest wszystko. O.